Myślę, że musi pan to zobaczyć. Naprawdę musi pan to zobaczyć.
Co?
To prezent. Od starego znajomego. Nie ma go w siatce już od ładnych kilku lat. Kryptonim Ptasiek?
Daliśmy gościowi pseudoptasiek. Nic dziwnego, że wyleciał z siatki. 47. Niech mnie szlag. Dajcie ptakowi, czego chce. Znaleźć 47 za wszelką cenę.
Nie są na sprzedaż, synku.
Są moje.
Pod warunkiem, że masz paragon.
Mogę je sobie po prostu wziąć.
Nie wyglądasz mi na złodzieja.
To nie będzie kradzież.
Słuchaj. Sprzedam ci, jeśli strzelasz lepiej od dziewczyny. Myślisz, że dasz jej radę?
To zależy od dziewczyny.
Annie Oakley chowa się przy mojej Lili. Pokaż, co potrafisz.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hitmana Rozgrzeszenie. Tak, musimy odzyskać swoje Silver Ballery. Jak widać, Ptasiek postanowił je oddać nam. No i cóż.
Musimy najpierw wziąć kartę kodową, która widać tam leży, mruga ładnie, aż
Ej, jesteś na jakimś
Stary, potrzebuję pomocy.
prosi się, żeby ją zabrać.
Czego ci potrzeba?
Ale trzeba poświęcić chwilę cierpliwości.
No, nie mogę znaleźć amunicji do strzelby. Powinna być z tyłu, razem z resztą.
Mianowicie oczywiście musiał przyjść tutaj koleś.
Patrzyłem tam, ale jej nie znalazłem.
Ale spokojnie, on zaraz sobie pójdzie, a my tam sobie wejdziemy.
O, rano jeszcze była i wiem, że na zapleczu jej nie mamy.
O.
Pewnie ten wariat zużył całą na strzelnicy.
No, ale najpierw trzeba poczekać, aż on sobie pójdzie.
Cały zapas? W jeden dzień?
Tak, i przez cały dzień bluzga.
No i tak. Dobra, możemy tutaj przylegnąć sobie do tego blatu.
Te gnojki z miasta nie mają za grosz dobrych matek.
No i myślę, że możemy już przychodzić.
Właśnie, przekleństwo czy dwa, nie ma sprawy.
Bierzemy kartę i idziemy teraz, czekajcie, weźmiemy jeszcze sobie to.
Sam to robię. Ale co drugie słowo?
I teraz się patrzymy.
To dziecinne i niedojrzałe.
Tutaj i idziemy na zewnątrz po dowody. Tak jest. Musimy wziąć dowody, no i pewien kod, który się nam przyda. Tak? Mianowicie, bo może to wyjaśnię, że są dwa sposoby na zdobycie tych Silver Ballerów. Można strzelać na strzelnicy. Proszę bardzo, jest ten kod, dowody już żeśmy wzięli. Ja wam pokażę teraz jeszcze.
Ptasiek. Zabrał moje pistolety Silver Baller w ramach zapłaty za swoje usługi. Teraz je oddał. Z jakiegoś powodu wyciąga do mnie rękę. Mogę mu zaufać? A może jego lojalność jest po stronie korzystniejszych partnerów biznesowych? To bez znaczenia. Zanim ruszę w pościg za Lenem, odzyskam swoją broń. Zbyt długo musiałem sobie radzić bez niej.
Tak. Właśnie, za długo żeśmy sobie radzili bez nich, więc już w końcu musimy je odzyskać. Tak, są dwa sposoby na ich odzyskanie. Właśnie w ten sposób, który ja prezentuję, lub też strzelanie, tak? Ja jednak wybrałem ten sposób, gdyż i tak trzeba tutaj iść po dowody, więc przy okazji fajny dialog.
Przestań się na mnie gapić, wstrętna
Się zacznie dopiero, jak ten się zacznie kłócić teraz.
Hej, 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 posłuchaj mnie!
A niestety nie ma czasu, aby to słuchać, więc mówi się trudno. A teraz włamujemy się do sejfu, zgadnijcie po co. W tym sejfie jest klucz od naszych broni. No i tak naprawdę to już po misji. Misja krótka, łatwa i przyjemna. Chociaż powiem wam, że tutaj może się wydawać, że jest łatwa, <clears throat> ale to nie jest, nie. To się tylko wydaje, że jest łatwa, tak?
Czy ty nie jesteś kumplem tego...
No proszę bardzo, ten jeszcze się wpieprzył tutaj w drogę.
Hej! No, Tak, chyba pamiętam.
I mówię wam, że misja sprawia pozory łatwej, a wcale taka łatwa nie jest, jakby się wydawało. Ale nieważne. Idziemy po nasze Silver Bollery, się zagadałem i się pogubiłem tutaj. O, proszę bardzo, są.
Sklep z bronią, więc jest pani we właściwym miejscu.
Wie pan, te karabiny przy wejściu wyglądają na potężne.
Tak jest. W końcu je mamy. Odzyskano Silver Bollery. Ja.
Tak, proszę pokazać, który panią interesuje.
Opuść sklep z bronią. Spoko. I już tym się zajmuję. W trybie natychmiastowym. No. No i mamy koniec misji, ranga weteran, najwyższa możliwa ranga, jaką da się tutaj zrobić. No, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.